Kilku z Was mnie pytało na temat pierwszego cyklu. Jak się przygotować i też ewentualnie jakie są koszta tego. Ja Wam powiem po pierwsze, że zapraszam na kanał Osiągalna Sylwetka, bo tam jest odcinek na temat pierwszego cyklu w ogóle, dłuższy. Natomiast teraz w skrócie tak powiem, co nie? Że tak, jeżeli ktoś zdecydował na temat swojego pierwszego cyklu, no to kwestia jest tego typu, że na początku trzeba zrobić badania. To jest pierwsza rzecz. Musimy się zapoznać ze stanem zdrowia, jak ono funkcjonuje, w jakim jest stanie, bo może być tak, że obecny stan zdrowia no, będzie tutaj przeciwwskazaniem do wejścia na pierwszy cykl. Ja bardziej mówię o cyklu dopingowym, tak, niż o TRT. Bardziej. Ale to się po części dłużej odnosi też do TRT, co nie? I teraz tak. Pierwsze badania to ja proponuję, bo w Polsce osoby się, teraz może troszkę to się zmienia, ale rzadko się badają, a mężczyźni to czasami latami się nie badają, nie wiedzą, jakie mają parametry, nie? Więc można zrobić badania takie, wiecie, tylko pod kwestię pierwszego cyklu, powiedzmy hormonalkę, ale ja proponuję zrobić szersze badania, tak? Żeby przebadać wątrobę, lipidy, tarczycę, gruczoł krokowy u mężczyzn, nerki. Najlepiej też byłoby zrobić USG jamy brzusznej i echo serca, nie? To wtedy jak zrobisz sobie raz takie badania przed pierwszym cyklem, to masz naprawdę całościowy obraz no, swojego stanu zdrowia i to naprawdę dużo daje, nie? Więc jak już mówimy o tym pierwszym cyklu, to ja sugeruję zrobić szersze spektrum badań. Natomiast można się skupić tylko na takich podstawowych, tak? Testosteron całkowity, testosteron wolny, SHGB, prolaktyna, estradiol, morfologia oczywiście podstawowe badanie. No i jeżeli chodzi o koszta, to właśnie powiedzmy w pierwszym miesiącu, jeżeli mówimy już w kategoriach tego cyklu, to koszta będą po stronie właśnie tych badań.